Nicole, podaj mi jajka.
A co tu podjadacie?
A to co zostało kończymy.
Bo wy, chłopcy, nie wiem, co z wami jest i jak to mieścicie. Jesteście tacy szczupli, a zjedliście wszystko, całą lodówkę. Dlatego teraz gotujemy resztki.
Ale niewdzięczne, to wszystko dla was. Przecież macie zdrową dietę, a my chronimy was przed pokusami.
Zjadając wszystko, co stanie ci na drodze, tak, Żenia?
No, a czego nie robi się dla przyjaciół?
Prawdziwi przyjaciele wiedzą, że nie stosuję zdrowej diety i nie zjedliby mi ostatniego batona.
Aha, i tutaj właśnie się mylisz. Dzisiaj nie będziesz potrzebować żadnych słodyczy, czego nie można powiedzieć o Tani.
Dobrze, powiedz mi, co zaplanowałeś?
Dzisiaj całkowicie zmienicie swoją dietę. I powiem od razu, że nie możecie odmówić.
To wyzwanie?
Tak, już zacząłem filmować, więc mam wszystkie dowody.
Czy to znaczy, że cały dzień będę na diecie i będę jadła tylko sałatki i jajka?
Czyli mam jeść wszystko w nadziei, że będę tak szczupła jak ona?
No, okazuje się, że tak. Tak czy inaczej, daję wam 20 minut na spisanie listy wszystkich rzeczy, których nie jecie. I na odwrót, spisanie tego, co kochacie najbardziej. Muszę mniej więcej ustalić menu na ten dzień. Tak więc co, czas start!
Dobra, 20 minut i jedziemy.
Dalej, zaczynajmy!
Słuchajcie, czuję się w tej sytuacji jak jakiś marionetkarz. Cokolwiek bym nie powiedział, one wszystko robią. Trzeba będzie wymyślić jakieś trudne wyzwanie. To byłoby fajne. No i co, Nicole, jak tam? Widzę, że jeszcze nie zapomniałaś, jak się pisze.
Myślisz, że zapomniałam?
No ja czasami zapominam, jak się oddycha.
No to idź do lekarza, bo nie wszystko, co robisz, jest normalne.
Dobra, powiedz, co tam wypisujesz? Co ty tam masz?
Jest ciężko, nie ograniczam się w jedzeniu, więc nie mam zakazanych produktów.
Przecież widzę, że coś tam napisałaś.
Nudziło mi się, więc postanowiłam pomalować banany kolorowo. Do tej pory pisałam tylko o zwykłych bananach.
Dobra, zapisz teraz jeszcze całą swoją dietę, żeby Tania wiedziała, co ją czeka.
Dobra, będzie menu.
Okej, to napisz swoje plany dotyczące nękania Tani, a ja zobaczę, jak ona sobie radzi.
Przypomniałam sobie zwykłe banany. A, to już było.
Menu, Nicole! Nie zapomnij o menu!
Pamiętam, pozwól mi skończyć moją listę.
Okej, no i jak ci idzie z tą listą? Widzę, że pieski naprawdę ci pomagają.
Tak, Żenia, więc będę miała więcej produktów zakazanych niż dozwolonych.
O, ciekawe. A przeczytasz, co tam napisałaś?
Nie jem słodyczy, płatków śniadaniowych, ziemniaków, mleka, chleba, bułek i fast foodów.
Tak, stop, stop, stop. To co ty w ogóle jesz? Czerpiesz energię ze słońca, czy jak?
Czasami wydaje mi się, że tak, ale w rzeczywistości jem jajka, pierś z kurczaka, sałatki, wszystko co zdrowe.
A Kiki zjada twoją bluzę.
Kiki, przestań.
A nie masz nigdy na przykład ochoty napchać się pizzą?
Oczywiście czasami mam na to ochotę, ale uprawiam tak dużo sportu i tak długo stosuję zdrową dietę, że po prostu żałowałabym swoich wysiłków.
Chcesz poznać sekret? Właśnie widziałem listę Nicole, napisała tam takie rzeczy, że można zapomnieć o prawidłowym odżywianiu.
Tego właśnie się obawiałam. Dzięki mojej liście jej też nie będzie miło.
Oho, i tutaj zaczyna się rywalizacja. Choć to dziwne, to nie konkurs, po prostu zmieniamy menu. Ale podoba mi się, takie metody mogą dodać temu ognia. Tak trzymaj.
Żenia, możesz mówić nie tak jak w filmach, wiesz, bardziej naturalnie.
W środę w telewizji lecą te głupie programy kulinarne. Nie mogę przestać prowadzić jakiegoś programu odchudzającego. Wygląda na to, że Kiki lubi najbardziej kolorowe menu.
I tak, 3, 2, 1, czas minął!
Nie, Żenia!
Co? Czas minął, dałem wam 20 minut.
Czemu?
Nicole!
Czemu krzyczysz? Wszystko już napisałam.
A teraz uroczyście możecie wymienić się listami.
A czemu uroczyście?
No dobra, nie musicie przesadzać. Wyobraźcie sobie przynajmniej, że jest w tym jakaś powaga.
No dobra, tadam!
Ta-da-da-dam.
Jak na szkolnym apelu.
Co tu jest więcej produktów zakazanych niż dozwolonych?
W sumie to powiedziałem to samo.
Oj, no nie zaczynaj.
Dobrze, że chociaż mogę oddychać.
Tyle powietrza, ile chcesz. Powietrze nie ma kalorii.
Oczywiście nie jestem ekspertem, ale chyba nie ma żadnych kalorii.
Jako matka muszę zadbać o twoje odżywianie. Jesz tylko obrzydliwe rzeczy.
Te obrzydliwe rzeczy sprawiają, że czuję się szczęśliwa i pełna.
Nicole, jeszcze kilka lat takiej diety i duży Bogdan będzie nosił twoje ubrania.
A właśnie nie, mam dobrą przemianę materii i dużo się ruszam.
No dobra, diety już się zmieniły, teraz czas zacząć się ich trzymać.
Tak, menu Nicole jest dokładnym przeciwieństwem słowa dieta.
No i co tam Tania napisała o śniadaniu?
Tak, śniadanie jest dla mnie najważniejszym posiłkiem dnia. Od niego zależy, ile energii będę miała przez resztę dnia. Ale przede wszystkim wypijam szklankę wody. I jakiś cytat.
Wygląda, jakby Tania skopiowała artykuł z Wikipedii. Przynajmniej tak to brzmi.
To na pewno. Zazwyczaj gotuję sobie 2 jajka na twardo bez żółtek i kroję świeże warzywa.
Ha, no proszę, rozgryźliśmy sprawę. Zawsze zastanawiałem się, skąd biorą się te żółtka w lodówce. Okazuje się, że to mama kradnie te białka.
Mama kupuje produkty spożywcze do lodówki, więc technicznie rzecz to my ją ukradamy.
Dobra, od czego zaczynasz swoje gotowanie?
Ugotuję 2 jajka i umyję warzywa. Dobra, co my tu mamy? Tak, kapusta, sałata lodowa, mamy rukolę i co jeszcze? I pomidory.
Wychodzi na to, że Tania czerpie energię z dwóch białek i kilku warzyw? Zastanawiam się, czy to ona tak mało je, czy my tak dużo.
Najpewniej jedno i drugie, ale masz rację, na pewno nie najem się takim śniadaniem.
Tak, będziesz musiała chodzić głodna.
Albo pokroję więcej warzyw, może w ten sposób będę bardziej syta.
Syta i może będziesz, ale wątpię, że szczęśliwa.
No w zasadzie wygląda to bardzo apetycznie, ale tylko dla dziewczyn.
No, raczej tylko dla dziewczyn. Ja rano potrzebuję więcej mięsa. Kanapki, najlepiej 6 sztuk i do tego jeszcze słodkie bułeczki.
Dziwne, że nadal jesteś taki chudy.
No i co, jak?
No w zasadzie to się najadłam, ale zrozumiałam, że warzywa na śniadanie to nie moja bajka, została mi jeszcze woda.
A co Tania pije oprócz wody?
Rano pozwalam sobie na wypicie filiżanki kawy lub zielonej herbaty bez cukru.
O, brzmi dobrze. Co wybierasz?
Oczywiście herbatę. Kawa bez cukru jest tylko dla tych najbardziej odważnych.
Po prostu niczego nie rozumiesz. Filiżanka kawy o poranku to wspaniała rzecz.
Fu.
Daj lajka, jeśli tobie też przy zalewaniu herbaty ta etykietka wpada do środka. Jak można pić herbatę bez czegoś słodkiego lub cukru? Słuchaj, może wezmę parę cukierków i nie powiemy o tym mamie.
I co, wychodzi na to, że nawet godziny nie wytrzymasz bez słodyczy?
No nie, Nicole się nie poddaje.
Hej, dokąd idziesz?
Unikam pokus. W kuchni jest zbyt wiele słodyczy.
Dla kogo? Dla ciebie?
Dla mojej silnej woli.
No co tam, zastanawiam się, co Nicole je na śniadanie?
Na śniadanie Nicole je bułkę z kiełbasą i keczupem, a na deser parę cukierków do herbaty.
No, nie jestem zaskoczony, mało oryginalne.
Słuchaj, a co oryginalnego chciałeś zobaczyć przy śniadaniu?
No nie wiem, może jakieś homary albo na przykład czarny kawior. Nicole jest popularną blogerką.
Tutaj się zgadzam, kiedy zacznie nas porządnie karmić, a tu tylko hot dogi i słodycze. Słuchaj, ostatni raz jadłam coś takiego jakiś rok temu. Już zapomniałam prawie zapachu kiełbasek.
Można w ogóle zapomnieć zapachu kiełbasy?
No tak naprawdę, jeśli przez rok jesz tylko trawę, to oczywiście jest to możliwe.
Czyli rozumiem, że dzisiaj chętnie zjesz coś takiego jak Nicole?
Słuchaj, i tak i nie. Z jednej strony wydaje się, że zjemy coś smacznego, z drugiej strony naprawdę nie chcę rezygnować ze swoich wysiłków. I jest i dobrze, i smutno jednocześnie.
Co tak łazisz po tym pokoju? Śniadanie było tak obfite, że masz nadmiar energii?
Aha, jasne.
A co?
Nie mogę się powstrzymać od zjedzenia czegoś słodkiego. Rozumiesz, jak ona sobie ze mnie kpi teraz? Dyskryminacja słodyczy i ciastek.
O, widzę, że ktoś ma problemy z dietą. Ho, ho.
Chciałabym ciebie zobaczyć.
No, może zapytaj Tanię, co robi w takim przypadku.
Ugh. Mamo, jak możesz tak żyć?
Jak?
Jak można tak żyć?
Jak? Tylko nie mów, że znalazłaś moje tajne pudełko.
Nie, a co to za tajne pudełko?
A co to za tajne pudełko?
O nie, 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 nieważne.
Powiedz mi, jak możesz nie jeść nic smacznego po posiłku? Jak możesz nie mieć ochoty na słodkie?
Jak możesz nie mieć ochoty na słodkie?
O, oczywiście, że mam ochotę. Czasami pozwalam sobie na kilka owoców.
Pozwala sobie na trochę owoców.
Weź kilka winogron.
Weź winogrona.
Fuj, owoce, ja chcę czegoś słodkiego!
Ona chce czegoś słodkiego.
Cierpliwości!
Bądź cierpliwa.
Starczy już!
Dobra, owoce też mogą być.
No, życzę smacznych gruszek. Tania, chyba mi nie powiesz, że postanowiłaś się poddać i nas opuścić.
Nigdy się nie poddaję.
Już gdzieś to słyszałem.
Biorąc pod uwagę, że dzisiaj będę jadła wszystko, na co mam ochotę, bardzo boję się przytyć.
Przytyć w jeden dzień?
Żenia, muszę grać bezpiecznie i nie dopuścić do tego, żeby coś takiego się wydarzyło.
I dlatego zdecydowałaś się wyjść z domu?
Nie wychodzę z domu. No formalnie wychodzę, ale wkrótce wrócę. Chcę wykonać intensywny trening.
A dlaczego intensywny?
Żeby zrekompensować niewłaściwe odżywianie poprzez trening.
Jakie znasz mądre słowa, wow!
Coś ty sobie myślał. Idę stąd.
Boże, Tania, ćwiczysz już od 2 godzin bez przerwy. Może już pójdziemy?
Nie, Żenia, muszę jeszcze zgubić jedną tabliczkę czekolady. Muszę jeszcze przebiec 5 kilometrów i wtedy już kończymy.
Ile? A przestań już, wystarczy chyba, co? Jak to możliwe, że po takim treningu jeszcze masz energię?
Mam jej nawet więcej. Chce mi się po prostu teraz pić.
I w czym problem?
Problem w tym, że na liście Nicole są tylko napoje gazowane.
Kto nie lubi napojów gazowanych? Co teraz robimy?
No wychodzi na to, że jedziemy do supermarketu po gazowańca. I czym szybciej, tym lepiej, inaczej mogę zemdleć z powodu upału.
Ja na pewno zemdleję. Ej, poczekaj na mnie!
I tak, ziomki, Nicole pisze, że uwielbia oryginalną kolę. O, jest dostępna zwykła kola, ale jest też bez cukru. Wezmę zero, bo jestem pewna, że nie jest taka szkodliwa.
Nicole nigdy nie wzięłaby coli zero. Wzięłaby tylko te z cukrem, nie ma oszukiwania.
Że nie mógłbyś po prostu milczeć.
Nie, nie będę milczał, jestem tutaj sędzią. Dbam o to, żeby było uczciwie. Żyjesz według scenariusza Nicole.
Biorę więc zwykłą kolę z cukrem.
Powinnaś być wdzięczna, że nie przyłapałem cię na tym, że bierzesz Haribo.
Po czyjej jesteś stronie?
Jestem po stronie prawdy, więc bierz to i idziemy. Oho! Ile już wody wypiłaś?
Słuchaj, po piątej szklance przestałam liczyć. Wydaje mi się, że to 2 litry. Ogólnie wizyty w toalecie też przestałam liczyć.
Ej, poczekaj, ej. A dlaczego pijesz tak często? Po to, żeby tak często chodzić do toalety?
Mama napisała w menu, że pije przynajmniej 3,5 litra wody dziennie.
Przez cały dzień, a nie przez pierwszą połowę.
Aha, to takie mądre, jeśli wypiję tyle wody wieczorem, potem w nocy zamiast spać będę łazić do toalety.
Aha, znamy twoje mokre sekrety, a raczej prześcieradła.
Ile razy mam powtarzać, że po prostu rozlałam herbatę?
Ja idę pierwszy!
Ej, stój, ja pierwsza!
Już się tu osiedliłaś, mogłabyś tu po prostu siedzieć i pić wodę, zamiast biegać 100 razy.
Otwórz, no proszę!
Musisz poczekać, chciałem wziąć kąpiel. Posłuchaj jakiejś medytacji na przykład.
A co ty teraz jesteś dziewczyną?
A za te słowa posiedzę tu jeszcze z 15 minut.
Nie no, przepraszam, proszę, otwórz!
No a co z tego będę miał?
Co tylko zechcesz, tylko mnie wpuść!
No na przykład zrobisz coś, o co cię poproszę. Obiecujesz?
Dobra, tak! Wychodź!
Dobra, dawaj, dawaj. Ona nawet nie wie, na co się teraz pisze. Będzie ciężko.
Dobra, chodź, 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 idziemy, idziemy do pokoju. Jesteś gotowa, aby wykonać zadanie, które ci powierzę?
Dobra, dobra, tylko się pospiesz. Mam maksymalnie 8 minut do następnego wyjścia.
Tadam!
A to co, farba do włosów?
Nie do roweru, oczywiście, że do włosów. Na dodatek są dwie, zielona i niebieska. Jedna dla ciebie i druga też.
Ej, nie będę farbować włosów.
Będziesz, obiecałaś wykonać zadanie. Mam nawet dowód w postaci nagrania wideo.
Nie, myślałam, że poprosisz mnie o zakup czegoś, posprzątanie pokoju lub coś w tym stylu.
Jaki jest sens sprzątania pokoju, skoro po 10 minutach i tak będę miał bałagan? Zrób sobie pasemka, będą ci pasować.
Nie zapomnę ci tego, Żenia. Nawet nie śnij.
A pamiętasz, jak mówiłem, że będą ci pasować?
Ta.
I nie miałem racji.
Już po tobie!
Aaaa, jej.
Uch, napoje gazowane są pyszne, ale po treningu naprawdę chcę jeść.
Okej, to co Nicole je na obiad?
Zaraz się przekonamy. Na obiad wolę coś mięsnego, na przykład roladę lub kotlet, jako dodatek ryż lub pire ziemniaczane.
No i co gotujesz na obiad? Pire ziemniaczane czy ryż? Dawaj pire!
Nie, Żenia, pomiędzy ryżem a pire wybiorę ryż, ponieważ jest zdrowszy.
Kurczę, Tania, między ryżem a pire powinnaś zawsze wybierać pire. Taka jest zasada!
No w zasadzie jestem bardzo zadowolona z lunchu. Oczywiście ostatnio nie jadam takich rzeczy, ale nie jest to niezdrowa żywność. Dodałabym tu trochę więcej sałatki i byłoby idealnie.
No, ale nie możesz, bo to dieta Nicole, więc dzisiaj nie będzie sałatki.
Dzięki Bogu nie muszę jeść chipsów. To już jest idealne.
No i co, pyszne?
Zdecydowanie tak, ale to jeszcze nie wszystko.
A co jeszcze? Nicole ma drugi obiad? Serio?
Coś takiego.
No i co tam napisała?
Po obiedzie zazwyczaj chcę trochę odpocząć i idę obejrzeć film. Nie zapomnij zabrać ze sobą dużej filiżanki herbaty i czekolady.
No, wiesz, słuchaj, herbata i czekolada są najlepsze.
Chyba dzisiaj przekroczę swój tygodniowy limit słodyczy.
<laughs> No to co, idziemy? No więc, Tania, co będziemy oglądać?
Oj.
Dawaj jakiś film akcji z walkami, pościgami, tak jak lubisz.
Chyba mnie z kimś mylisz, Żenia.
No dobra, żartowałem. Każdy w tym domu wie, że jesteś fanką romantycznych melodramatów.
O, mamo, jak tam? Zjadłaś już całą czekoladę?
Chcesz mi powiedzieć, że mam zjeść to wszystko za jednym razem?
A można otworzyć tabliczkę czekolady, zjeść tylko trochę i ją odłożyć?
Właściwie, Nicole, to można.
Ale w moim świecie to niemożliwe, więc zajadaj. Dziś jesz według moich zasad.
Ja oczywiście mogę pomóc i dokończyć.
A właśnie nie. Jedna tabliczka czekolady na osobę. Może być więcej, ale nie mniej.
Nicole, dokąd ty mnie zabrałaś? Co my tu robimy? Co ty zabrałaś mnie do restauracji?
Nawet nie myśl, to ty będziesz płacił.
Może chodźmy tam, tam jest spoko keps.
Chciałabym, ale mama pisze inaczej.
No i co ona tam pisze? Poczekaj, zapomniałaś notatnika?
Nie, zrobiłam zdjęcia. Tak, Nicole, zazwyczaj po treningu idę do restauracji na jakiś lunch. Ale nie spodziewaj się niczego specjalnego. Na lunch jem lekką sałatkę warzywną i oczywiście nie zapomnij o wodzie z cytryną.
No i świetnie, przynajmniej nie będę dużo płacić.
Kurczę, w menu jest tyle pyszności, a ja mogę zamówić tylko sałatkę warzywną.
A co, sałatka warzywna nie jest pyszna? Czy co?
Sałatka jest dodatkiem do dania, na przykład do soczystego burgera.
O, dzięki, na pewno zamówię sobie coś soczystego i dużego, dzięki za pomysł.
No w końcu. O, nie najadłam się.
Serio? Ja zaraz eksploduję.
Dlatego, że zjadłeś ogromnego steka.
Tak, i był wspaniały. Dzięki za przypomnienie. O Jezu, mój brzuch. Tania, dokąd idziemy?
Na razie po prostu spacerujemy.
O, zdecydowałaś się pójść ze mną na spacer, to słodkie.
To nie ja zdecydowałam, tylko Nicole.
Mogłaś tego nie mówić, poczułem się przynajmniej potrzebny.
Oczywiście, że jesteś potrzebny, a dziś nie tylko jako przyjaciel, ale także jako operator.
No i co tam Nicole pisze?
Przeczytajmy. Wieczorem zazwyczaj wychodzę na spacer, więc podczas spaceru zatrzymuję się na obiad w Maku albo kupuję sobie hot doga i lemoniadę w moim ulubionym miejscu.
O, widzisz, masz nawet wybór, jak fajnie.
Fast food wieczorem? To bardzo zły pomysł, Żenia.
Słuchaj, fast food rano byłby jeszcze dziwniejszy niż wieczorem.
To co, idziemy na kolację?
Lecimy do fast foodu. To co, liczymy kalorie?
Nie, Żenia, nie róbmy tego, żebym sobie nie wyrzucała. Chodźmy lepiej.
Proszę, kobiety przodem, zamawiamy w maku.
O Boże, jakie to pyszne. Teraz rozumiem, czemu to tak kochacie. A jeśli lubisz McDonalda, tak jak Nicole, to daj lajka.
Tak, mama napisała, że ostatni posiłek zjada o godzinie 18. Zazwyczaj na kolację je twaróg z owocami.
Twaróg na kolację? Fuj, obrzydliwe.
O tym właśnie mówię, ale jestem taka głodna, że z przyjemnością zjadłabym nawet twaróg.
No dawaj, spróbuj. Tam jest, na środkowej półce. O, trochę słodkiego.
Dobra, wygląda lepiej niż smakuje. Ale jeśli wybierzesz tylko owoce, to jest spoko.
A ty co, nie lubisz twarogu?
Nie bardzo. Wolałabym zjeść pizzę, a nie to. Słuchaj, chcesz to dojeść?
No wiesz, jeśli za darmo, to mogę zjeść wszystko i za wszystkich.
I tak, ziomki, zazwyczaj w ogóle nie jem po 18, ale Nicole po 18 je. Ona nie ma takiej zasady. A zazwyczaj je jakieś chipsy, oglądając serial.
O, chipsy do serialu, to jest to.
No, to prawda, ale nadal nie mogę zapomnieć o tym McDonaldzie.
To prawda, z jaką przyjemnością się zajadałaś.
Nie zaprzeczam, ale teraz muszę zakończyć wieczór chipsami i serialem. Potem spanie.
To lecimy.
Słuchaj, a ty co, będziesz jeść chipsy na sofie? Będą okruszki, małe śmieci, a ty zawsze rugasz za to, Nicole.
To jest zaleta bycia mamą. Ja mogę za to strofować Nicole, ale ona mnie nie. Oczywiście to niesprawiedliwe, ale wspaniałe.
A ty co, nie możesz napisać?
Pomóż mi.
W czym pomóc?
Nie mogę myśleć o jedzeniu, a to wszystko, o czym myślę.
Nie mogę wejść do twojej głowy.
I to dobrze, inaczej byś wiedział, co o tobie naprawdę myślę.
No to w jaki sposób mam ci pomóc?
Myślałam, że jeśli szybko zmęczę się fizycznie, to będzie chciało mi się spać. Położę się i nie będę już jeść. Pomóż mi, bądź moim trenerem, motywuj mnie.
Oj, co, dobrowolnie chcesz, żebym się z ciebie naśmiewał? Na pewno z tego nie zrezygnuję. Dawaj, Nicole, wyżej nogi! Co tak nisko? Dawaj, druga, druga, wyżej, dawaj, biegniesz, skaczesz, dalej, jest, jest, tak, tak. Jeszcze szybciej! Teraz 150 przysiadów, szybciej, szybciej, dawaj, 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 dawaj!
I już nie mogę.
Teraz będzie bardziej skomplikowany etap. Weź tę kurtkę puchową i zrób w niej 10 okrążeń wokół domu. Szybciej! Jeszcze szybciej! Jeszcze szybciej! Byłbym dobrym trenerem. Dręczysz ludzi, oni biegają, awanturują się, a tobie się to podoba. Jeszcze ci płacą, idealnie. Ta, ty gdzie się wybierasz? Może obejrzymy jakiś film?
Nie, padam, idę spać.
Ej, ej, jak to spać? Ale jesteś słaba. Dobra, jeszcze jeden TikTok i... A, właśnie! Muszę zobaczyć, jak radzą sobie ofiary tego wyzwania. No właśnie! Kurde, gdzie ona jest? Nie mogę jej znaleźć. Nie ma jej w domu, nie ma na pierwszym piętrze, ani na parterze. A, sekundeczka. A, wszystko jasne. Ciekawe, czy jest tak zmęczona, czy dosypała środków nasennych do chipsów. Aha, tutaj to samo. No i tak zakończyło się to wyzwanie. Trochę dziwnie, co?
I co? 3, 2, 1, 0, jesteś na kanale Miss Nicole. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca i nie zapomnij go polubić. A ja uciekam! Pa, pa wszystkim!